Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus obchodził Galileę. Nie chciał bowiem chodzić po Judei, bo Żydzi mieli zamiar go zabić. A zbliżało się żydowskie święto namiotów. Kiedy zaś bracia jego udali się na święto, wówczas poszedł i on, jednakże nie jawnie, lecz skrycie. Niektórzy z mieszkańców Jerozolimy mówili: czyż to nie jest ten, którego usiłują zabić? A oto jawnie przemawia i nic mu nie mówią. Czyżby zwierzchnicy naprawdę się przekonali, że on jest Mesjaszem? Przecież my wiemy, skąd on pochodzi, natomiast gdy Mesjasz przyjdzie, nikt nie będzie wiedział, skąd jest. A Jezus, ucząc w świątyni, zawołał tymi słowami: I mnie znacie i wiecie, skąd jestem. Ja jednak nie przyszedłem sam od siebie, lecz prawdziwy jest tylko ten, który mnie posłał, którego wy nie znacie, ja go znam, bo od niego jestem i on mnie posłał. Zamierzali więc go pojmać. Jednakże nikt nie podniósł na niego ręki, ponieważ godzina jego jeszcze nie nadeszła. Oto słowo Pańskie. Usiądźcie na chwilę. Po pierwsze, dobrze, że tu jesteście. To naprawdę raduje serce, że chciało wam się przyjść i że macie w planach poświęcić ten czas, ten wieczór na przejście drogi krzyżowej. To buduje. Naprawdę jest to budujące świadectwo. Teraz tak pozwólcie, że po pierwsze dwa słowa odnośnie Ewangelii. Ona ma w sobie jeden taki moment, który mnie zawsze fascynuje. Kiedy Jezus zwraca się do ludzi, kiedy przychodzi niby niejawnie do Jerozolimy, to po pierwsze okazuje się, że jest już na tym etapie swojej misji, że trudno mu być incognito. Wcześniej czy później znajdzie się ktoś, kto go rozpoznaje. Ale tu pada takie fajne zdanie. Czy on może być Mesjaszem? W końcu my wiemy, skąd on pochodzi, a kiedy przyjdzie Mesjasz, nikt nie będzie wiedział, skąd jest. Ja to widzę w ten sposób, że w całym tym doświadczeniu Jezusa, które mają ci ludzie, oni zatrzymują się tylko na pewnym poziomie. Oni widzą mężczyznę, człowieka, który pochodzi z Nazaretu, jest synem Józefa, jest synem Maryi i wydaje im się, że to jest wszystko. Nie wchodzą w głąb.
Nie zagłębiają się w rzeczywistość, jaką Jezus przynosi ze sobą. Nie wiedzą, bo nie mogą tego wiedzieć, albo jeszcze im brakuje wiary, że Jezus jest Bożym Synem i że to, co im się wydaje o Jego pochodzeniu, to jest tylko pół prawdy. Bo pełnią prawdy jest to, że On pochodzi od Boga. Przychodzi jako Bóg do człowieka. De facto nie wiedzą, skąd On przychodzi, skąd On jest. Nikt tego nie wie poza Nim, Maryją, być może niektórymi uczniami, choć wydaje się, że na tym etapie jeszcze im tego w pełni nie wyjawił. To jest taka wskazówka też dla nas, żeby troszeczkę z pokorą podchodzić do tajemnicy Jezusa Chrystusa, bo nam się często wydaje, że my już wiemy wszystko. A On zaprasza nas do wejścia naprawdę w głąb relacji z Nim. Do tego, żeby nie zatrzymywać się tylko na powierzchni, na tym, co się wydaje, ale żeby Go poznawać, żeby wchodzić w naprawdę taką żywą relację. To wiecie, wy to chyba znacie najlepiej z małżeństw. Że poznajecie drugą osobę. Coś tam iskrzy między wami. Postanawiacie w pewnym momencie, tak, to jest ktoś, z kim chcę przeżyć całe życie. A potem dowiadujecie się, że znaliście się w sumie po wierzchu. I z dnia na dzień dowiadujecie się o sobie coraz więcej i więcej i więcej. Jeżeli naprawdę przeżywacie dobrą i piękną relację małżeńską w oparciu o miłość, to z każdym dniem to poznanie jest głębsze. I okazuje się, że nie zawsze to, co wiedziałem w czasie narzeczeństwa, jest wszystkim, co ten drugi człowiek w sobie nosi. Wchodzimy w głąb tego poznania z czasem. I teraz drugi, jak gdyby fragment tego dzisiejszego wprowadzenia w drogę krzyżową. Tutaj już leżą przygotowane rozważania. One są skonstruowane w taki sposób, że jest zawarty w nich cytat i parę myśli. Cytaty są zaczerpnięte z trzech w sumie książek. Akurat ja je mam wydane w takiej formie, że zusammen do kupy.
Tytuły są proste, aczkolwiek ciekawe. Droga, bruzda i kuźnia. Autorem tych tekstów jest święty Josemaría Escrivá. Moim zdaniem jeden z ciekawszych świętych, których Pan Bóg dał Kościołowi w XX wieku. Hiszpański kapłan, urodzony w 1902 roku, zmarły w 1975, kanonizowany przez Jana Pawła II w 2002. Założyciel bodaj najbardziej kontrowersyjnej organizacji w Kościele, jaką jest Opus Dei, o której więcej znamy legend niż faktów. Wszystko za sprawą kryminału, który w czasach, kiedy byłem w seminarium, wszyscy czytali i oglądali w ramach filmowego wydania. Jak to się nazywało? Już nawet tytułu nie pamiętam. Dan Brown to napisał. Anioły i demony to był ten drugi. Nieważne. Generalnie książka średnia, lepsze czytałem. Wszyscy się tym zachwycali i wydawało się, że on podaje jakieś fakty. Guzik prawda. Opus Dei to jest przestrzeń w Kościele, w której chyba po raz pierwszy ktoś przypomniał sobie w XX wieku, że świeccy też są powołani do świętości. I że mogą tą świętość zdobywać poprzez realizację swojego powołania do małżeństwa, do ojcostwa, macierzyństwa, poprzez życie w swoim zawodzie i tak dalej. Chciałbym, żebyście czytając te rozważania podeszli do tego bardzo indywidualnie. To znaczy, być może okaże się Wam, że ta cała druga część, ten dodatek jest niepotrzebny, że być może wystarczą Wam same cytaty z drogi, bruzdy, kuźni od świętego Josemarii. Może tak być. Tutaj jest dowolność. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym Wam przeczytać jeden, który wydaje mi się dobrze sobie rozważyć przed drogą krzyżową. To jest cytat z Bruzdy, z fragmentu o cierpienie. Niektórzy ludzie zdają się upierać przy wymyślaniu sobie cierpień, zadręczają się swoją wyobraźnią. Potem, kiedy przychodzą obiektywne cierpienia i przeciwności, nie umieją stanąć pod krzyżem, jak Matka Najświętsza z oczyma utkwionymi w jej syna. Dlaczego akurat ten? Bo wydaje mi się, że droga krzyżowa, czy przeżywana w kościele, kiedy ministranci chodzą z krzyżem od stacji do stacji, czy przeżywana w parku, czy tak jak dzisiaj na trochę dłuższej trasie, czy nawet na ekstremalnej drodze krzyżowej, przestaje mieć sens, kiedy tracimy z oczu Pana Jezusa.
Wychodząc na drogę krzyżową, jakakolwiek by ona miała nie być, trzeba stanąć pod krzyżem, jak Matka Najświętsza, z oczyma utkwionymi w jej Syna. Przy każdej stacji. Bo sens drogi krzyżowej jest w tym, by widzieć Jezusa. I owszem, jednym zmęczenie pomoże, droga pomoże, rozważania pomogą. Ale jeśli w tej drodze nie będziesz miał cały czas przed oczyma Jezusa, to to będzie spacer. Ale jeśli zachowasz Go gdzieś duchowo przed oczyma od początku do końca, to będzie to.